Witam Państwa. Z tej strony Damian, ze mną jest Marysia, jesteśmy z Koła Naukowego Informatyków. Zapraszam na losowanie do pierwszego międzyuczelnianego turnieju gier online. Będziemy losować grupy eliminacyjne właśnie do tego turnieju. Przed rozpoczęciem losowania mam taką zagadkę. Nagroda będzie 27. Kto pierwszy odpowie na czacie przy tym streamie, który jest na stronie www.turniejgier.pl, ten ma szansę wygrać nagrodę. 27 będzie ta nagroda przyznana. A więc zagadka brzmi: co jest czerwone i źle robi na zęby? Na odpowiedź tej zagadki czekamy na czacie. Tutaj moderatorzy cały czas śledzą i na koniec będziemy wiedzieć, kto wygrał. Kto wygrał. Teraz opowiem mniej więcej, jak będzie wyglądało nasze losowanie. Mamy tutaj cztery koszyki, które zostały rozstawione według summonerów, które zostały podane przez drużyny. Dwa pierwsze koszyki są teoretycznie najmocniejsze, bo te drużyny zgłosiły swoje summonery. I tak przeczytam po kolei, co znajduje się w którym koszyku, jaka drużyna. Pierwszy koszyk to jest Super Partia, Tons of Damage, po pięciu piwach, Ciepak od Uchyc, Twisted Treeline Gaming.pl oraz Sunlord. Drugi koszyk to Noob Squad, Hollow Point, Radziki, Team Trollo Meat, Laserowy Karabin Demacji oraz Amarena. Trzeci koszyk to Gruby Fider, ekipa Białego Murzyna, Załóż worek na głowę dziewczyno, Poszukiwacze Grzybów, All Round Domination oraz Polska Mistrzem Polski. Czwarty koszyk to Drunk House of Champagne, Last Wish Team, T3, Cień Grozy, Derpy oraz Conglomerate. Przystąpimy teraz do losowania. Mamy tutaj cztery koszyki, tak jak wspomniałem. Będziemy je rozdzielać do sześciu kolejnych grup. Losuję pierwszą drużynę z pierwszego koszyka. Jest to Super Partia. Losuję teraz kolejną drużynę z drugiego koszyka do tej samej grupy. Jest to Hollow Point. Losuję teraz trzecią drużynę do tej grupy z trzeciego koszyka. Się przerwało delikatnie. Jest to drużyna Polska Mistrzem Polski.
I ostatnia drużyna w tej grupie zostanie wylosowana z czwartego koszyka. Losujemy. Last Wish Team. To jest ostatnia drużyna w tej grupie. Przystąpię teraz do losowania kolejnej grupy. Jest to drużyna po 5 piwach, która ląduje w drugiej grupie. Losuję z kolejnego koszyka. Losuję, losuję. Drugi koszyk, druga grupa. To jest drużyna Noob Squad. Losujemy trzeci koszyk. Druga grupa. Już jest trzecia drużyna. Poszukiwacze grzybów. Kolejna drużyna do drugiej grupy. Losuję kolejną, ostatnią drużynę już w drugiej grupie. Z ostatniego koszyka. Żeby nie przerwać. Cień grozy. Tak, na koniec. Ostatnia drużyna w tej grupie. Przystępuję teraz do losowania grupy trzeciej. Z pierwszego koszyka. Losuję. Jest to drużyna. O, tu będzie problem. Ciepak od Uchyc, czyli Szychu to kapeć od tyłu. Taka ciekawostka. Losuję kolejną drużynę do grupy trzeciej. Z drugiego koszyka. Jest to taka ciekawa nazwa. Amarena. Kolejna drużyna, która znajdzie się w grupie trzeciej. Za chwilę ją poznamy. Jest to drużyna, która nazywa się Gruby Feeder. Proszę bardzo. I ostatnia drużyna, która znajdzie się, za moment ją wylosujemy. Ostatnia drużyna, która znajdzie się w trzeciej grupie, to Derpy. To jest ostatnia drużyna w tej grupie.
Czyli jesteśmy na półmetku losowania. Zostały jeszcze do wylosowania, do rozlosowania trzy grupy. Przystępuję do losowania. Teraz czwarta grupa. Pierwsza drużyna w czwartej grupie to Tons of Damage. To jest ta drużyna, która ląduje w czwartej grupie. Losujemy kolejną drużynę z koszyka numer 2. Laserowy karabin Demacji. Taką drużynę. Kolejno przechodzimy do losowania następnej drużyny z tego koszyka, czyli trzeciej już. To jest ekipa Białego Murzyna. Takie mamy ciekawe nazwy drużyn. Gracze się postarali. Jestem ciekaw, czy już znacie odpowiedź na pytanie, które zadałem na początku. Za chwilę się dowiemy. A teraz jeszcze ostatnia drużyna do czwartej grupy. Z czwartego koszyka to jest Drunk Coast of Champagne. To jest taka drużyna. Ostatnia i teraz przechodzimy do rozlosowania piątej grupy eliminacyjnej. Zostały po dwie kulki w koszyku. Tutaj muszę dokładnie wylosować. I pierwsza drużyna, która znalazła się w grupie piątej, to jest Sunroll. Kolejna drużyna, która znajdzie się w grupie piątej, to już za moment się dowiemy. To jest drużyna z Tarnowa Radziki. Proszę bardzo. Zostały nam jeszcze dwa miejsca w grupie piątej. Tutaj się kartka zagubiła w tej oto kulce. Mamy tutaj długa nazwa, pewnie dlatego. To jest drużyna, cytuję, załóż worek na głowę dziewczyno. Taka ciekawa nazwa. Ląduje na trzecim miejscu w grupie piątej. Oj, już chciałem sięgać nie do tego pudełka. Losuję z czwartego koszyka. Ostatnia drużyna to jest drużyna Conglomerate, która ląduje na ostatnim miejscu w grupie piątej.
Już wszystko stało się jasne, która jest w której drużynie, w grupie. Jeszcze wiadomo, dla formalności przeczytam, które drużyny znalazły się w szóstej grupie. Już bez losowania. Już tutaj nie mam czym losować. W tych koszach zostało po jednej. Tutaj drużyna z Bielska Białej chyba Twisted Treeline Gaming.pl. Drużyna z Bielska Białej. Kolejna drużyna, która znajdzie się w tej jakże silnej szóstej grupie, to będzie Team Trollomid. Trzecia, przedostatnia drużyna w tej grupie szóstej to będzie All Round Domination. I ostatnia kulka, która została nam do rozlosowania. Tutaj jeszcze przelosuję. To jest drużyna, wszyscy już zapewne wiedzą, to jest drużyna T3. Krótka nazwa. Tym samym poznaliśmy nasze grupy, jak będą układać się eliminacje. Dokładna rozpiska pojawi się na stronie, znaczy już jest aktualizowana dokładna rozpiska teraz wylosowanych grup na stronie, rozpiska meczy pojawi się na stronie. Śledźcie strona turniejgier.pl. Na YouTubie mamy swój kanał, na którym zostanie umieszczona. No fajnie. Tam pozdrawiam kolegów z realizacji. Ten filmik zostanie umieszczony na YouTubie dla tych, którzy przegapili, a chcieliby na przykład usłyszeć, jaka była zagadka. Odpowiedź na zagadkę, nie wiem, już jest na stronie.
Gumolit.
Gumolit? Nie ma odpowiedzi.
Znaczy, Gumolit odpowiedział prawidłowo.
Gumoli.
Gumolit, taka ksywka.
Aha, myślałem, że taka odpowiedź.
Nie, nie, pan się nazywa Gumolit, ma w dowodzie Gumolit.
Aha. Dobrze. Myślę, że go jakoś znajdziemy na turnieju. Proszę zgłosić się, niech pan Gumolit się zgłosi do nas 27 maja na wielkim finale. Zapraszamy na turniej gier. Weźcie swoje rodziny, najbliższych i przyjdźcie
Dzieci, psy i koty.
na wielki finał. Dziękuję za obejrzenie transmisji. Odpowiedź jeszcze to była cegła, oczywiście dla tych, którzy nie wiedzą. Zapraszam, do zobaczenia.